Sensacyjnie rozpoczął się ten miesiąc, czerwiec w sportach motorowych. Po sześciu latach przerwy, po ponad sześciu latach przerwy Robert Kubica znowu zasiadł za kierownicą bolidu Formuły jeden. Wziął udział w prywatnych testach zespołu Renault. No i rozgorzały dyskusje, rozgorzały spekulacje na temat, na temat jego ewentualnego powrotu do Formuły jeden. Jak ty przyjąłeś tę informację o tym, że, że Robert znowu prowadził bolid?
Ja jestem pełen podziwu dla tego, co zrobił Robert. Ostatnie jego lata w, w życiu sportowym głównie to, to były same zakręty, począwszy od tego pechowego wypadku, gdzie no niewiele osób byłoby w stanie w ogóle dźwignąć się i przywrócić w sobie chęć robienia czegoś niebezpiecznego, a, a przecież sport motorowy nie jest sportem takim zupełnie bezpiecznym, jest, jest to sport ekstremalny. Robert mimo takiej dysfunkcji ręki cały czas trenował, ćwiczył, przygotowywał się, osiągnął bardzo wiele w innej dyscyplinie sportu, czyli w rajdach samochodowych, zdobył Mistrzostwo Świata w W R C dwa, wygrywał odcinki w tym tak zwanym dużym W R C. No i w pewnym momencie chyba zrozumiał, że jego miejsce jest bardziej w wyścigach. Nie wiem, to na to pytanie znajdziemy, myślę, odpowiedź w przeciągu najbliższych miesięcy. I zaczął kierować tą swoją karierę właśnie w kierunku toru, czego efektem jest niedawny test w bolidzie Renault. Zobaczymy, co, co z tego wyniknie. Na razie informacja, która do nas dotarła, jest taka, że jego ograniczenia nie są na tyle poważne, żeby nie pozwalać mu prowadzić bolidu przy tak długich obciążeniach i mocnych obciążeniach, jakie, jakie są w bolidzie Formuły jeden. On zrobił
No właśnie, bo wiele było znaków zapytania. Wiele osób się zastanawiało, jak te ograniczenia prawej ręki będą wpływały na prowadzenie bolidu Formuły jeden. Robert Kubica ostatnio w wywiadzie dla telewizji Eleven powiedział bardzo ciekawą rzecz, że jego zdaniem przez ostatnie sześć lat żadnego pojazdu nie prowadziło mu się tak łatwo jak teraz bolidu. No dosyć zaskakująca wypowiedź.
rzeczywiście zaskakująca, też słuchałem tego, tego wywiadu i wydawało mi się, że prowadzenie bolidu Formuły jeden, nigdy tego nie robiłem, więc w zupełnej teorii jest o tyle trudne, że pozycja kierowcy jest niestandardowa. Łokcie są blisko siebie, jest mało miejsca, ciasno i ta, te ograniczenia, jakiekolwiek one by były ruchowe, no mogą uniemożliwiać efektywne prowadzenie takiego pojazdu. Inaczej jest w samochodzie rajdowym. Tutaj tam pozycję możemy dostosować bardziej pod siebie, bliżej kierownicy, dalej pedały, ustawić sobie fotel tak jak nam pasuje. No więc no jestem bardzo ciekawy, co, co z tego wyniknie. Rzeczywiście Formuła jeden wydaje się nieco bardziej przewidywalna Jeżeli chodzi o prowadzenie pojazdu. Jedziemy cały czas po tym samym torze. Oczywiście prędkości i przeciążenia są ogromne i trzeba natychmiast reagować, ale w rajdzie cały czas spotyka nas coś nowego. Tu jest jakiś kamień, tu jakieś nowe cięcie, tutaj jakiś, jakiś głaz albo, albo pień jest na, na środku drogi, trzeba go ominąć. Warunki zmieniają się po przejeździe każdego samochodu przed nami, więc no, trzeba na bieżąco reagować na sytuację.
To jeszcze przytoczę słowa Włodzimierza Ziętarskiego z wywiadu dla Wirtualnej Polski. Jeżeli ktoś ma głowę wypełnioną marzeniami, to według mnie powinien oceniać szansę Roberta Kubicy na powrót do Formuły jeden na siedemdziesiąt procent, a realista na dziesięć procent. Jak dla mnie lepiej żyć marzeniami. Jak ty się odniesiesz do tych słów? Ty bardziej jesteś marzycielem czy bardziej realistą? Wierzysz w powrót Roberta do Formuły jeden?
Chciałbym, żeby tak było, bo to by był e, piękny finał e, trudnej historii, którą Robert e, stworzył, w której uczestniczył. I tak, i kibicuję mu jako człowiekowi, bo niewiele osób by sobie poradziło z takimi emocjami, z takimi obciążeniami.
Scenariusz filmowy niemalże.
Jako zawodowiec, który chłodno na to patrzy i będący w branży motosportu, myślę, że te szanse są, no, ciężko je określić na ten moment jednoznacznie. To nie jest takie różowe, jakby mogłoby się wydarzyć dla przeciętnego Kowalskiego, że tu były testy, za chwilę dostanie propozycję, zadzwoni telefon, Robert, wystartuj w, w Grand Prix. Byłoby świetnie i tego, tego mu życzę, ale myślę, że jeszcze wiele, wiele rzeczy musi się wydarzyć, żeby do takiej sytuacji doszło.
A jak podsumowałbyś występy Roberta Kubicy w rajdach W R C?
To były sezony pełne emocji, sukcesów. No jako pierwszy i jedyny do tej pory Polak zdobył Mistrzostwo Świata w W R C dwa w, no, w dobrej kategorii Mistrzostw Świata. Jako jedyny Polak wygrywał odcinki specjalne i nawet prowadził w rajdzie w dużym W R C.
Właśnie byłeś zaskoczony, że tak szybko doszedł do poziomu, który pozwalał mu wygrywać odcinki specjalne w rajdach W R C, praktycznie z kierowcy, który wcześniej zajmował się no jednak inną dyscypliną, Formułą jeden.
Tak. Niewątpliwie Robert jest jednostką wybitną i myślę jednym z bardziej uniwersalnych kierowców, najbardziej uniwersalnych kierowców na świecie. On jak, jakby dostał do prowadzenia pick-upa albo, nie wiem, drzwi od stodoły i dałoby się na tym jechać, to pewnie by się nauczył, jak obsługiwać ten sprzęt i robiłby...
Ciężarówką na Dakarze też?
I myślę, że tak. Myślę, że tak. On po prostu jest urodzony do e, szybkiej jazdy. On bardzo dużo myśli, analizuje i ciężko pracuje, jak wybierze sobie jakiś cel. Więc no, ta jego praca ma przełożenie w dobrych wynikach, niezależnie w jakiej dyscyplinie motosportu startuje. Jeżeli wybrałby rallycross, pewnie tam też byłby dobry.
A z drugiej strony miał też wiele wypadków. Często w tym W R C wypadał z trasy, uderzał w drzewa albo trafiał na kamienie, które, które urywały mu koła w samochodzie. No niektórzy mówili, że jest dzwonnikiem. To już taki, taki przydomek trochę do niego przylgnął. Z czego to wynikało? Zbyt szybko jeździł, zbyt agresywnie, zbyt ryzykownie?
On jeździł zbyt szybko i zbyt ryzykownie, ale zupełnie świadomie. To nie była kwestia przypadku, tylko on świadomie podejmował ryzyko, bo w krótkim czasie chciał nadrobić różnicę, która na pewno była względem jego konkurencji. Był zawodnikiem, który wsiadł do W R C i zaczął rywalizować z największymi rekinami tego sportu i chciał to robić już od pierwszych sezonów, w których uczestniczył w Mistrzostwach Świata. Więc musiał nadrobić wiele czasu i zbierać te doświadczenia dużo szybciej niż inni. Inni kierowcy mieli x sezonów, żeby, żeby wypaść parę razy, żeby nauczyć się, żeby spróbować jeszcze raz, gdzie jest ta granica przyczepności. On musiał w bardzo, bardzo krótkim czasie przeżyć taki przyspieszony kurs, więc te wypadki, które miał, to jest rzecz naturalna w stosunku do progresu, który, który wykonał w tak krótkim czasie. Myślę, że nie było ich aż tak dużo.
Jest genialnym kierowcą, czy nie do końca?
<laughs> Na pewno jest kierowcą wybitnym i bardzo, bardzo uniwersalnym. No, genialni kierowcy, myślę, że można go zaliczać do, do kierowców topowych w skali świata i jeżeli miałby więcej czasu i więcej możliwości startu w danej, w danej dziedzinie, czy to będzie W R C, czy jak, jakaś mocna seria wyścigowa, to jeszcze możemy cieszyć się z jakiegoś mistrzostwa.